W dzisiejszym wydaniu magazynu Polski Stół kontynuujemy rozmowę o produkcji trzody chlewnej, co wpływa na jej opłacalność, jak zoptymalizować zyski. A dla wielbicieli polskiej kuchni wprost z restauracji Delicjusz przepis na doskonałe danie z wieprzowiny.
W dzisiejszym odcinku programu Polski Stół kilka słów na temat przygotowania wędzonej szynki z chrzanem i kwaśną śmietaną. Jak to robimy?
Szynka wędzona typu chrobry. Plastrujemy ją na dość cienkie plastry, około 1,5 mm. Do tego potrzebujemy kwaśną śmietanę, już uprzednio zakwaszoną mam, i chrzan. Chrzan, żeby był wysokogatunkowy, najlepiej świeży, tarty. Ja już go mam startego, sparzonego z cytryną, czyli jest bardzo intensywny w smaku. Nie?
Czy ewentualnie jakaś inna szynka?
Może być każdego rodzaju, może być również polędwica sopocka. Możemy użyć tutaj każdego rodzaju szynkę wędzoną, która będzie nam odpowiadała jakby smakowo.
Podstawowym elementem opłacalnej produkcji trzody chlewnej jest jej właściwa organizacja. Istotne błędy można popełnić już na starcie. Źle zaprojektowany budynek utrudnia optymalną produkcję. Pan Leszek Simiński sam unowocześnił swoje chlewnie. Jego innowacyjne pomysły sprawdzają się w praktyce.
A to jest taki mój patent na to, na usprawnienie pracy w świniarni. Świnie jedzą 4 rodzaje różnej paszy. W zależności od wielkości jest to uwarunkowane ekonomią. No i żeby to się nam nie pomyliło, to zrobiłem sobie kolory poszczególnych pasz. Dla najmłodszych jest czerwona, dla starszych żółta, zielona i niebieska, dla największych. Nie? Ktokolwiek wejdzie, patrzy, silos z zieloną karteczką, aha, sypie zieloną paszę, jedzie do świniarni, patrzy, gdzie są zielone karteczki czy zielone klipsy, aha, tutaj, no to tą zieloną paszę sypie do zielonej świni. Nie jest możliwe, żeby się pomylić. I tutaj mamy podobny system, co prawda tu już nie sypiemy ręcznie, tu już są paszociągi, ale zachowałem ten system kolorów.
Na różnych etapach życia świnie mają różne potrzeby żywieniowe, a pasza wraz ze wzrostem tuczników jest coraz tańsza. Im więcej typów pasz, tym w sumie taniej. Budując chlewnię, pan Leszek zwrócił też uwagę na szerokość bram, umożliwiający na przykład sprawne czyszczenie boksów. Poza tym przywiózł z zagranicy pomysł na wentylację świniarni.
Tak sobie takie coś wymyśliłem, że pod gankiem paszowym zrobiłem piwnicę. Ta piwnica im większa, tym lepiej. I przez tą piwnicę latem, wchodząc powietrze, że jest to piwnica, ono się chłodzi, a zimą z kolei w tej piwnicy jest ciągle ciepło. Przechodząc to powietrze przez piwnicę, się troszkę ogrzewa zimą. Przez to mniej zużywam energii na ogrzewanie tego powietrza, później już wewnątrz.
Stała temperatura ma ogromne znaczenie dla utrzymania wysokiej zdrowotności zwierząt.
My tu mamy już najnowsze osiągnięcia techniki zastosowane. Sterowniki, czujniki temperatur, czujniki gazów wewnątrz, czujniki wilgotności. I wszystko jest to komputerem sterowane, tylko po to, żeby świnie się dobrze czuły. Bo jeśli się dobrze czują, to one po prostu szybko rosną.
To wszystko ma wpływ na opłacalność produkcji. Podstawową kwestią jest jednak żywienie. A zatem jak karmić świnię, polską trzodę chlewną, żeby była konkurencyjną, żeby uzyskać jak najlepszy efekt?
Mamy wysoki potencjał genetyczny zwierząt. Te zwierzęta potrzebują wyspecjalizowanych, wysoko skoncentrowanych mieszanek paszowych. W takich warunkach są w stanie uzyskać wysokie wyniki produkcyjne, które są częściową, aczkolwiek nie ostateczną gwarancją sukcesu ekonomicznego.
A czy nasza trzoda chlewna jest dobra genetycznie?
Ja powiem, że nawet są bardzo dobre, ponieważ hodowcy w Niemczech czy w Norwegii tak 10-12 lat temu poszli za daleko, uzyskując mięso zbyt chude, które no nie nadaje się jako mięso kulinarne ani do wytwarzania. W związku z tym, chcąc uzyskać dobrą wędlinę, muszą rozdrabniać, dodawać tłuszczu. W Wielkopolsce jest kilka ferm, które hodują rasę złotnicką. I ta rasa złotnicka, ona schodzi na pniu, ponieważ jest zapotrzebowanie jako dodatek do wytwarzania wędlin.
Czyli kolejna przewaga polskich producentów, jak rozumiem.
Dowiadujemy się, że tradycyjne szynki parmeńskie, które są przez Włochów produkowane, one opierają się na świniach z Małopolski czy z Lubelszczyzny, gdzie tam okres żywienia nie trwa 5 miesięcy, ale 8-9 miesięcy. Mięso jest bardziej dojrzałe, no i nadaje się do produktu, także szynki są skupowane i eksportowane do Włoch, gdzie poddawane są technologii i z naszych polskich świń szynki parmeńskie są wytwarzane.
Szkoda, że mało który konsument wie, że to właśnie z naszego mięsa powstają takie rarytasy. Dla rolnika najważniejsze jest jednak to, by produkcja była jak najbardziej opłacalna.
No, żywienie stanowi 70% kosztów moich. I to jest to, na co ja mam największy wpływ. Nie mam wpływu na cenę żadnego, bo to jest fikcja, że rolnicy negocjują cenę. Podstawa to jest bardzo dobra jakość paszy.
Producenci pasz podkreślają istotę dobrej współpracy na linii rolnik, dostawca pasz czy dodatków paszowych.
Powinny być jakieś wizyty na chlewni, żeby ten żywieniowiec miał dostęp taki wizualny do tych zwierząt, żeby mógł na podstawie takiego jednego przejścia przez chlewnię ocenić poprawność żywienia, prawda? Ocena kondycji zwierząt to jest podstawa dzisiaj, jeżeli chodzi o poprawność żywienia danego stada.
Dla profesjonalnych doradców żywieniowych wszystko, co dzieje się w chlewni, ma znaczenie. Bardzo istotne są również informacje na temat genetyki.
Postęp hodowlany jest na tyle rozwinięty, że nie ma jednego wspólnego mianownika dla wszystkich świń. Każda rasa, każda linia w niektórych momentach się różni, jeżeli chodzi o żywienie i musimy wyjść naprzeciw temu jako firmy żywieniowe. Możemy odpowiednio zbilansować paszę pod dany genotyp, żeby jak najwięcej z tej świni, jak to mówiąc kolokwialnie, wycisnąć.
By zwiększyć swą rentowność, warto współpracować z profesjonalistami. W nowoczesnych fermach użyteczne mogą być także mikroorganizmy probiotyczne.
Probioemy pochodzą z Japonii. Profesor taki Teruo Higa je po prostu wyizolował z czystego środowiska gleby, żwacza krowy, przemysłu fermentacyjnego, drożdżowego i promieniowców. I je tak skomponował, że one wzajemnie się wspierając i uzupełniając, bardzo pomagają środowisku zatrutemu przez chemię, przez środki ochrony, przez po prostu stosowane nadmierne ilości wapna między innymi. Czyli leczą glebę, a zdrowa gleba to zdrowa żywność i zdrowie ludzi i zwierząt, bo karmimy przecież paszami te zwierzęta zdrowymi paszami.
Pan Kazimierz kieruje Regionalnym Centrum Mikroorganizmów w Lesznie. Przy centrum znajduje się gospodarstwo, gdzie od 5 lat zamiast środków ochrony roślin stosowane są pożyteczne mikroorganizmy.
One leczą, pobudzają i chronią przed różnymi patogenami, jak na przykład przed grzybami fusarium. Zaprawione ziarno pięknie kiełkuje, 100% kiełkuje ziarna zaprawionego właśnie pożytecznymi mikroorganizmami.
Doskonale sprawdzają się one także w produkcji zwierzęcej, wpływając na dobrostan zwierząt. Tym tematem warto się zainteresować. Wróćmy jednak do naszej rozmowy. Reasumując, kłopot z polską trzodą chlewną, z tym rynkiem, polega na tym, że z jednej strony mamy zalew towarów spoza kraju, a z drugiej strony, że nasze gospodarstwa ciągle nie są jeszcze tak efektywne i tak duże, żeby mogły sprostać wyzwaniom takiej właśnie konkurencji.
Mojżesz potrzebował 40 lat, chodząc w kółko po pustyni, żeby zmienić mentalność.
Ale my nie mamy tyle czasu.
My mieliśmy 20 lat, myślę, że wykorzystaliśmy te 20 lat i chyba wcześniej zmiany mentalne zajdą niż te 40 lat dla narodu wybranego.
Ja myślę, że tu jeszcze, biorąc przykład Danii, tym takim bardzo ważnym elementem, który pojawił się już dzisiaj w dyskusji, to jest konsolidacja producentów. Bezwzględnie daje to możliwość większej skali produkcji, uzyskiwania lepszych cen niż w przypadku rozdrobnionego rynku.
Konsolidacja, która polega na uczestniczeniu kapitałowym producentów rolnych w dalszych etapach przetwórstwa, a nawet i handlu. Także Większość dochodów jest uzyskiwana na tych dalszych etapach, aniżeli na samej produkcji rolniczej.
Niestety popełniono błędy przy modernizacji zakładów przetwórczych, nie dając ścisłego połączenia z rynkiem producentów. Firmy pobrały po 20 milionów dotacji, natomiast nie zawarły umów kontraktacyjnych z naszymi producentami. I w tej chwili to, co się dzieje w przetwórstwie mięsnym, tu szczególnie trzody, wiele zakładów ubojowych i przetwórni upada, nie wytrzymując konkurencyjności spowodowanej przez sieci sklepowe.
Najlepszą promocją wieprzowiny jest jej spożywanie. Przygotowanie wykwintnej przystawki z wędzonej szynki jest dość proste. Polecamy Państwu to danie.
Muszę wymieszać, przyprawić śmietanę z chrzanem. Do tego dodaję sklarowaną żelatynę i to wszystko roluję jakby w formie rolatki. Zostawiam w chłodni na około 4 godziny. Następnie kroję i podaję na zimno. Podam to akurat z octem balsamicznym, z pomidorkami koktajlowymi w ziołach.
Witam Państwa. Dziś kolejny raz rozmawiamy o spadkach. Ostatnio nasz ekspert wspominał, iż by nie zapłacić podatku, trzeba zgłosić fakt nabycia spadku w ciągu 6 miesięcy. Oczywiście dotyczy to grupy zerowej.
I tu będziemy teraz mówili o sytuacji, która dotyczy również tych osób, które mogły skorzystać ze zwolnienia podatkowego, jak i wszystkich innych. Mamy tutaj takie trzy grupy podatkowe, które decydują o tym, w jakiej wysokości będziemy płacili podatek. I dla grupy pierwszej to jest 9 tysięcy złotych plus tam oczywiście troszeczkę więcej, a dla grupy trzeciej to jest kwota przekraczająca 4 tysiące.
Czyli ta kwota jest jakby zwolniona, tak?
To jest kwota zwolniona, a powyżej tej kwoty w każdej z grup płacimy już niestety podatek.
Proszę Państwa, ale są pewne odstępstwa od tej normy. Na przykład rolnicy nie zawsze zapłacą podatek.
Rolnicy nie zapłacą podatku w sytuacji takiej, kiedy na przykład przedmiotem spadkobrania będzie gospodarstwo rolne, oczywiście przy spełnieniu określonych warunków. To samo będzie dotyczyło na przykład nabycia w drodze spadku albo też i w drodze darowizny maszyn rolniczych, które będą wykorzystywane w gospodarstwie rolnym.
Czy to są wszystkie zwolnienia, z jakimi mamy do czynienia przy spadkach?
Nie, no oczywiście ustawa przewiduje jeszcze szereg innych możliwości zwolnienia z opodatkowania różnego rodzaju składników majątkowych, które wchodzą do spadku i tak na przykład mieszkanie, albo własnościowe prawo do lokalu spółdzielczego pod jednym warunkiem, że zwolnienie dotyczy 110 metrów takiego mieszkania.
Jeśli przekraczałoby oczywiście taką powierzchnię, no to ta nadwyżka już będzie podlegała opodatkowaniu na zasadach ogólnych.
Dziękuję za wyjaśnienia. W następnym naszym spotkaniu będziemy rozmawiać na temat zachowku. Zapraszam.